Nigdy nie wyobrażałem sobie, że będę pakował swoje biuro w Andover Tech w szary czwartkowy poranek w Seattle, wpatrując się w karton wypełniony ostatnimi czterema latami mojego życia. Elegancki narożny apartament, w którym pracowałem, z przegapionymi wakacjami, nieprzespanymi premierami produktów i bitwami w sali konferencyjnej, wydawał się teraz pusty. Jakby należał do kogoś zupełnie innego. Masz trzydzieści minut, Klaro, powiedział Benjamin Andover od progu, a jego parasol kapał na wypolerowaną podłogę. Jego ton był zdystansowany, niemal zadowolony z siebie, gdy prostował swój designerski płaszcz. Daniel natychmiast obejmie stanowisko wiceprezesa do spraw strategii. Daniel, moja kuzynka. Ta sama Daniel, która nawet nie skończyła college'u, która miotała się między projektami z pasji, aż dwa miesiące temu nagle zdecydowała, że technologia to świetna zabawa. Weszła do firmy z tytułem i biurkiem w rogu. Dzięki bliskim relacjom z żoną Bene. Delikatnie włożyłem moje nagrody do pudełka. Lider zespołu roku, najlepiej prosperujący oddział i tablica upamiętniająca nasz kamień milowy w postaci dwudziestu dolarów zero centów M Series B. Każda z nich była niemym świadkiem godzin pracy, poświęceń i charówki. Odrzucone na bok, jakby nic nie znaczyły. I odznaka, dodał Ben, unosząc brew. Protokół bezpieczeństwa. Nie możemy ryzykować. Podałam ją bez wahania, a kącik moich ust drgnął. To, czego nie wiedział, czego nie wiedział nikt w Andover, to fakt, że posiadałem prawa do budynku za pośrednictwem cichego podmiotu o nazwie Marlowe Ventures. Nazwa zapożyczona od mojej babci. Byłem ich właścicielem. Oczywiście, powiedziałem gładko, choć sugerowałbym, aby ktoś przejrzał klauzulę najmu, o której rozmawialiśmy. Marlowe wysłał wczoraj zawiadomienie. Ben machnął ręką. Daniel sobie z tym poradzi. Jest lepsza w kontaktach z ludźmi niż ty kiedykolwiek byłeś. Gdyby tylko zrozumiał. Klauzula nie dotyczyła rewizji czynszu. Chodziło o rozwiązanie umowy w ciągu dwudziestu czterech godzin w przypadku naruszenia przez najemcę klauzul dotyczących uczciwego zatrudnienia, takich jak na przykład bezprawne zwolnienie związane z nepotyzmem. Kiedy włożyłem ostatni przedmiot do pudełka, zdjęcie przedstawiające mnie w wieku czternastu lat stojącego z babcią przed tym budynkiem przed remontem, wciąż słyszałem jej głos. Pewnego dnia nauczą się, że władza to nie tytuły. Chodzi o czyny. A kto je posiada? W wieku siedemnastu lat opanowałem prawo zagospodarowania przestrzennego. W wieku dwudziestu sześciu lat byłem właścicielem tego adresu. A teraz oni stali na mojej ziemi. W wieku dwudziestu jeden lat założyłem Marlowe Ventures, wykorzystując spadek.
który zostawiła mi babcia. A w wieku dwudziestu czterech lat byłem właścicielem budynku, który teraz dzierżawił Andover Tech, oferując im konkurencyjną stawkę, nie dlatego, że potrzebowałem ich pieniędzy, ale dlatego, że zawsze wiedziałem, że nadejdzie taki dzień. Jeszcze jedno, powiedział Andover, gdy podniosłem swoje pudełko. Pakiet odpraw, o którym rozmawialiśmy? Rada nadzorcza uznała, że lepiej byłoby ją rozdzielić w ramach premii za podpisanie umowy z Daniel. Przechylił głowę, kpiąc ze współczucia, które ledwo maskowało jego zadowolenie z siebie. Kropka. Jestem pewien, że to rozumiesz. W końcu rodzina jest najważniejsza. Rodzina przede wszystkim. Kropka. Słyszałam to zdanie tyle razy, że stało się praktycznie kołysanką, kiedy Daniel potrzebowała pomocy w spłacie kart kredytowych. Moi rodzice opróżnili mój fundusz na studia. Kiedy rozbiła swój samochód i potrzebowała nowego na noc, powiedziano mi, żebym była wdzięczna, że w ogóle mam bilet autobusowy. A kiedy zdecydowała, że chce moją pracę, nasi rodzice zadzwonili, by delikatnie przypomnieć mi, jak samolubne byłoby stawanie jej na drodze. Oczywiście, odpowiedziałam, omijając go. Rodzina przede wszystkim. Zjazd windą był cichy, ale moje myśli krążyły szybko. Do tej pory mój prawnik, Naomi, otrzymałby zielone światło. Papierkowa robota była gotowa. Zawiadomienie o eksmisji wylądowałoby na biurku prawników Andover Tech przed wschodem słońca, powołując się na naruszenie klauzuli etycznej umowy najmu, bezprawne zwolnienie z udokumentowanymi dowodami nepotyzmu, ukierunkowane plotki i wrogie środowisko pracy. Miałem dowody. Każde słowo, każde spotkanie, każdy szept. W holu Daniel stała z Elaine Andover, doskonale ubrana w dopasowaną, różową marynarkę. Daniel uśmiechnęła się, jakby wygrała. Cieszę się, że się zmywasz, zadrwiła Elaine. Daniel chce przeprojektować całe piętro. Twój gust był zimny. Daniel wzruszyła ramionami. Zajmę się wszystkim, Klaro. Obiecuję. Odsunąłem się. Gdy sięgnęła po moje ramię. Tak jak ty zajęłaś się Nar, prawda? Nie dramatyzuj, powiedziała Elaine, przewracając oczami. To tylko biznes. Tak jak nie było to nic osobistego, gdy Daniel zasugerowała, że jestem niestabilna emocjonalnie. Tak jak nie było to nic osobistego, gdy rozpowszechniała kłamstwa o tym, że flirtuje z klientami. Po prostu biznes. Masz rację, powiedziałam spokojnym głosem. To tylko biznes. Na zewnątrz deszcz w końcu ustał, ale burza wciąż wisiała w powietrzu. Umieściłem pudełko na tylnym siedzeniu mojego srebrnego sedana. Nie był krzykliwy. Nie nowy. Ale mojego. Moje odbicie w szybie nie pokazywało porażki. Pokazywało własność. Nie wyglądałem jak ktoś, kto został pokonany. Wyglądałem jak ktoś, Kto ma zamiar wygrać. Mój telefon zabrzęczał wiadomością od Naomi. Wszystkie dokumenty podpisane. Zawiadomienie zostanie dostarczone punktualnie o dziewięć rano. Odpisałem jedno słowo. Kontynuować. Gdy jechałem cichymi ulicami z powrotem do mojego skromnego domu w West Seattle, myślałem o tym, co przyniesie jutro. Twarz Bene, gdy zdał sobie sprawę, że Andover Tech ma tylko dwadzieścia cztery godziny na opuszczenie swojej siedziby. Reakcja Elaine, gdy odkryła, że ich zaufana właścicielka jest kobietą, którą zwolnili bez zastanowienia. I Daniel, gdy zdała sobie sprawę, że jej nowe, lśniące biuro będzie niedostępne, zanim zdąży powiesić jedną ramkę z dyplomem. Ale głównie myślałem o głosie mojej babci. Prawdziwa władza nie pochodzi z najwyższej wieży. Daje ją świadomość, że ziemia pod nią należy do ciebie. Kiedy wjechałem na swój podjazd, nie było tam nic krzykliwego, co sugerowałoby, że jestem właścicielem jednej z najcenniejszych nieruchomości komercyjnych w mieście. Po prostu mały, cichy dom. Starannie pielęgnowany ogród. Skrzynka pocztowa z moim nazwiskiem. Kolejny brzęk. Wiadomość od Daniel. Bez urazy, prawda? Rozumiesz, że to tylko biznesowy rodzinny brunch w niedzielę. Nie odpisałem. Na brunsze i wymówki przyjdzie czas później. Na razie miałem zadanie do wykonania. Wszedłem do prawdziwego centrum kontroli. Mojego domowego biura. To nie była elegancka przestrzeń, którą musiałem opuścić. Było lepiej. Było prawdziwe. Tutaj znajdował się akt własności budynku. Dokumenty założycielskie Marlo Ventures. I segregatory. Indeksowane kolorami. Z każdego podejrzanego spotkania. Każdy szept o faworyzowaniu. Każda skarga działu H R zamieciona pod dywan. Otworzyłem laptopa. Najpierw e-mail do wszystkich pracowników Andover Tech. Zaplanowane na osiemset pięćdziesiąt pięć A U M E. Informujemy, że z powodu nieprzewidzianych okoliczności wszyscy pracownicy będą pracować zdalnie do odwołania. Dostęp do budynku zostanie zawieszony od godziny dziewiątej rano. Następny komunikat prasowy. Marlo Ventures rozwiązuje umowę najmu z Andover Tech ze skutkiem natychmiastowym z powodu udokumentowanych naruszeń etycznych i umownych. Na koniec wysłałem instrukcję do ochrony budynku. Zmienić wszystkie kody dostępu. Zamknięcie o dziewięć rano. Mój telefon zabrzęczał jeszcze raz. Tym razem od mojej matki. Daniel wszystko wyjaśniła. Jesteśmy rozczarowani tym, jak sobie z tym poradziłaś. Wpatrywałam się w wiadomość. Nieczytelne emocje kotłowały się cicho pod powierzchnią. Potem wróciłem do ekranu. Jeszcze nie skończyłem. Dlaczego nie mogłeś po prostu wesprzeć swojego kuzyna? Odłożyłem telefon na biurko. Jutro zrozumieją. Wszyscy.
Że sukces zbudowany na kłamstwach, manipulacji i zdradzie wcale nie jest sukcesem. To zgnilizna pod błyszczącą powierzchnią. Na zewnątrz powrócił deszcz z Seattle, stukając miarowo o moje okno, gdy kończyłem ostatnie przygotowania. Za mniej niż dwadzieścia cztery godziny Andover Tech dowie się, co się dzieje, gdy nie docenia się cichego. Tego, który zostawał do późna, niewiele mówił i wszystko obserwował. Myśleli, że zwalniają pracownika. Nie zdawali sobie sprawy, że budzą właściciela, który spędził pięć lat na przygotowaniu gruntu dokładnie na ten moment. A Daniel nauczyła się, że niektóre bitwy są już przegrane w momencie, gdy wchodzisz na pokład. Zamknęłam laptopa i stanęłam przy oknie, obserwując deszcz spływający kaskadami po szybie. Prognoza na jutro burzowa ze stu procentami szansą na konsekwencje. O godzina ósma trzydzieści jestem ostry jak M. Zaparkowałem naprzeciwko budynku Andover Tech z kawą w ręku, obserwując rozwój wydarzeń. Pracownicy wlewali się do środka, rozmawiając, śmiejąc się, nieświadomi, że ich miejsce pracy było kilka minut od zamknięcia. O godzina ósma czterdzieści pięć podjechało eleganckie czarne Audi Bene Andovera, a za nim błyszcząca różowo-złota Tesla Daniel. Oczywiście. Skoordynowane wejście. Jej wielki dzień. Dokładnie o dziewiątej mój telefon zabrzęczał. Natłok powiadomień. Kody dostępu zmienione. Wejście zapieczętowane. Naomi na wideo. Zawiadomienie o eksmisji doręczone bardzo zdezorientowanej recepcjonistce. Z samochodu widziałem efekt falowania. Pracownicy zdziwieni zamkniętymi drzwiami. Ochrona machająca im z powrotem. Tworzące się grupy. Wyciągnięte telefony. A potem crescendo. Ben wyszedł z zawiadomieniem o eksmisji w ręku, z twarzą zaciemnioną niedowierzaniem. Krzyczał do telefonu, wykrzykując rozkazy, które nie miały już sensu. Wszelkie naruszenia etycznego ładu korporacyjnego, w tym niesłuszne wypowiedzenie, nepotyzm i zniesławienie w miejscu pracy, stanowią natychmiastową podstawę do rozwiązania umowy najmu. Czy chciałabyś przejrzeć dokumentację z mojego wczorajszego zwolnienia? Daniel wystąpiła naprzód, a z jej twarzy zniknęła pewność siebie. To zemsta. Jesteś po prostu rozgoryczona, że odebrałam ci pracę. Zabrała mi pracę. Zaśmiałem się sucho. Daniel, niczego nie zabrałaś. Zmówiłaś się z Elaine, żeby rozpuścić plotki na mój temat. Sfabrykowałaś skargi. Przekonałaś moich rodziców, by zmusili mnie do odejścia. Schowałaś moją odprawę. Wskazałem na budynek za nimi. A teraz? Teraz straciłeś wszystko. Bez biura, bez tytułu, bez adresu firmy. Elaine przepchnęła się przez tłum, jej wypolerowany spokój się rozpadł.
Ben, powiedz coś. On, ona nie może tego zrobić. Kropka, Ale Ben już rozmawiał przez telefon, prawdopodobnie ze swoim zespołem prawnym, a kiedy patrzyłem, jak jego wyraz twarzy synchronizuje się z każdym słowem, wiedziałem, że potwierdzają to, co już wiedziałem. Eksmisja była hermetyczna. A Marlowe Ventures miało pełne prawo do jej wyegzekwowania. dwadzieścia cztery godziny, oznajmiłem, a mój głos poniósł się ponad szemrzącym tłumem. Tyle czasu ma Andover Tech na opuszczenie budynku. Wszystko, co pozostanie, będzie traktowane jako porzucone. Głos Bene załamał się. Oczekujesz, że przeniesiemy całą firmę w dwadzieścia cztery godziny? Mamy kontrakty, kliencie. Tyle samo czasu dałeś mi na opróżnienie mojego biura, odpowiedziałam. Nic osobistego, pamiętasz? Tylko interesy. Daniel chwyciła mnie za ramię, jej oczy stały się szerokie i szkliste. Nie możesz mi tego zrobić. Claire, jestem twoją rodziną. Delikatnie odsunąłem jej rękę. Dokładnie. Zawsze mówiłaś, że rodzina jest najważniejsza. Więc to właśnie robię. Chronię moją prawdziwą rodzinę, Marlowe Ventures. Kości były na wierzchu. Ludzie nagrywali. Nie obchodziło mnie to. Czekałem na tę chwilę pięć lat. Aha, i jeszcze jedno, dodałem, wyciągając drugi dokument z teczki. To formalne zawiadomienie o wszczęciu postępowania przeciwko Andover Tech o zniesławienie, dyskryminację w miejscu pracy i bezprawne rozwiązanie umowy o pracę. Ben rzucił się w moją stronę. A jego twarz wykrzywiła wściekłość. Ale Elaine go powstrzymała. Pożałujesz tego, warknął. Pogrzebię cię w sporach sądowych. Uśmiechnąłem się. Zobaczymy się w sądzie. Uśmiechnęłam się, myśląc o archiwum, które stworzyłam przez ostatnie pięć lat. Każdy od niechcenia komentarz, każda zakulisowa umowa, każdy szept o niewłaściwym postępowaniu, udokumentowany, każdy e-mail, każde spotkanie, nagranie, każda podejrzana transakcja, zachowana z precyzją. Nie mogę się doczekać odkrycia, powiedziałam spokojnie, obserwując drgnięcie twarzy Bene. Jestem pewien, że zarząd będzie bardzo zainteresowany niektórymi materiałami, które zebrałem. Wylądował. Wiedział dokładnie, co mam na myśli. Wątpliwe łapówki od dostawców, płatności konsultingowe dla jego kumpla od golfa. Skargi H R zamiatane pod dywan. Cichy wzorzec systematycznego wykluczania i dyskryminacji. Wszystko to. Gotowe do ujawnienia. Sprawdziłem zegarek. Zostały dwadzieścia trzy godziny i czterdzieści pięć minut. Zacznę się pakować. Gdy odwróciłam się, by odejść.
Daniel, zawołała drżącym głosem. A co z niedzielnym brunchem? Mama i tata już zrobili rezerwację. Zatrzymałem się, a potem lekko odwróciłem. Powiedz im, że nie przyjdę. Będę zajęty wynajmowaniem mieszkania nowemu najemcy, który nie traktuje lojalności jak zobowiązania. Przez następne kilka godzin panował chaos. Ciężarówki ze skrzyniami ustawiły się na ulicy. Pracownicy w pośpiechu wynosili monitory i krzesła. Dyrektorzy szeptali gorączkowo do telefonów. Obserwowałem cały spektakl z biura Naomi po drugiej stronie ulicy. Tam już otrzymywaliśmy oferty od nowych najemców. Do północy i nad techniką wszystko było już jasne. Wróciłem do tego, co było moim biurem. Daniel nawet nie zdjęła mojej oprawionej tablicy z wizją ani cytatu miesiąca założyciela. Stałem przy oknie, obserwując panoramę Seattle w nocy. Mój telefon brzęczał bez końca. Od mamy, jak mogłaś tak zdradzić swoją kuzynkę? Tato, nie wychowaliśmy cię na mściwego. Daniel, wszystko zniszczyłaś. Ale jedna wiadomość sprawiła, że się zatrzymałam. I uśmiechnęłam się. Była od mojej babci, wysłana ze starego numeru mojego zmarłego dziadka. Byłby taki dumny. Tylko ty rozumiałaś, jak wygląda prawdziwa władza. Następnego ranka nagłówki gazet eksplodowały. I nad technologią eksmitowaną w korporacyjnym skandalu. Rodzinna waśń przeradza się w biznesową eksplozję. Ale mój ulubiony Marlo Ventures w centrum uwagi, cicha siła stojąca za boomem na rynku nieruchomości w Seattle. Artykuł chwalił nasze strategiczne przejęcia nieruchomości i długoterminową wizję, wymieniając budynek Andover jako tylko jeden z elementów znacznie większego portfolio. Tydzień później otrzymałem zaproszenie na kolację nie od rodziców, ale od babci. Kiedy przyjechałem, już czekała, siedząc w swoim ulubionym fotelu, z iskrą w oczach, która mówiła wszystko bez jednego słowa. Twój dziadek prowadził dziennik, powiedziała babcia, wręczając mi zwietrzały skórzany notatnik. Często o tobie pisał, mówił, że jesteś jedyną osobą, która naprawdę rozumie jego lekcje o cierpliwości i o tym, gdzie leży prawdziwa siła. Otworzyłam go, natychmiast rozpoznając jego schludne, zapętlone pismo. Moja wnuczka zapytała mnie dziś, dlaczego inwestuję w stare budynki zamiast w nowe. Powiedziałem jej to, co powiedział mi mój ojciec. Prawdziwa wartość nie tkwi w tym, co stoi nad ziemią, ale w posiadaniu samej ziemi. Zrozumiała. Zobacz, jak daleko posunie się ta dziewczyna. Zamrugałam, powstrzymując emocje. Dzwoniła Daniel, dodała babcia, nalewając herbatę. Przeprowadza się, mówi, że nie może już znaleźć tu pracy. Przytaknęłam, myśląc o e-mailu, który otrzymałam wcześniej tego dnia. Propozycja dzierżawy budynku od wiodącej firmy technologicznej. Ich plan, inkubator startupów na niższych piętrach, oferujący niedrogą przestrzeń i opiekę mentorską dla początkujących założycieli. Babcia zawsze powtarzała, że zemsta to gra dla ubogich. W prawdziwym sukcesie nie chodzi o zemstę, ale o to, By iść naprzód i pociągać za sobą innych. Uśmiechnąłem się. Nigdy nie chodziło o zemstę, powiedziałem cicho. Chodziło o sprawiedliwość. A teraz chodzi o zbudowanie czegoś lepszego. Tej nocy, gdy jechałem do domu, minąłem budynek, który kiedyś nosił nazwę Andover Tech. Znak zniknął, pozostało tylko czyste szkło, czekające na przyszłość. Mój telefon zabrzęczał. Wiadomość od Daniel, jej pierwsza od tygodni, która nie była defensywna ani zgorzkniała. Teraz to rozumiem. Przepraszam, że próbowałam ci to odebrać. Nigdy nie widziałam, jak ciężko pracowałeś. I C O? Nie odpowiedziałem od razu. Niektóre prawdy wymagają czasu. Niektóre przeprosiny wymagają więcej niż słów. Ale kiedy wjechałem na swój podjazd i wyszedłem pod zachmurzone niebo Seattle, ponownie pomyślałem o słowach mojego dziadka. Prawdziwa władza nie polega na posiadaniu największego biura, ale na posiadaniu ziemi pod stopami. I w końcu, w końcu wszyscy zrozumieli. Jeśli dotarłeś tak daleko. Dziękuję. To nie jest tylko historia o kontraktach i biurowcach, to opowieść o wartości. I o tym, że czasami najbliżsi ci ludzie są tymi, którzy najbardziej to przeoczają. Nigdy nie chciałem nikogo zniszczyć, po prostu przestałem pozwalać im niszczyć mnie. A jeśli kiedykolwiek zostałeś odrzucony, niedoceniony lub poczułeś, że twoja lojalność jest słabością, mam nadzieję, że moja historia przypomniała ci, że cicha siła jest nadal siłą. Nie musisz krzyczeć, aby być potężnym, nie potrzebujesz zemsty, aby wygrać, po prostu musisz znać swoją wartość i budować ją dalej, nawet gdy nikt nie patrzy. Teraz chcę usłyszeć od ciebie. Czy kiedykolwiek musiałeś odejść od czegoś lub kogoś, aby chronić swój spokój? Czy kiedykolwiek zostałeś zepchnięty na bok tylko po to, by wrócić silniejszym? Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach, porozmawiajmy o tym. Ponieważ czasami najbardziej wzmacniającą rzeczą, jaką możemy zrobić, jest mówienie prawdy i przypominanie innym, że nie są sami. A jeśli ta historia cię poruszyła, rozważ subskrypcję nie tylko po to, by śledzić więcej historii takich jak moja, ale by stanąć z tymi, którzy po cichu odzyskują swoją moc, jedną odważną decyzję na raz.